Właściwie praktycznie się nie różni, poza jedną kluczową różnicą, czyli formą działalności. Stowarzyszenie w większości opiera się na działalności nieodpłatnej, czyli nie mamy produktów, na których zarabiamy.
I z jednym z takich narzędzi, które na co dzień usprawniają naszą pracę z Enova trzysta sześćdziesiąt pięć i tutaj współpracujemy z firmą Soneta od dwa tysiące jedenastego roku. I to jest dla nas ogromne wsparcie właśnie na poziomie organizacyjnym, żeby móc funkcjonować, żeby móc obsłużyć wszelkie procesy biznesowe, które są realizowane na co dzień, które tak naprawdę umożliwiają nam realizowanie programów społecznych w takiej skali.
Dzięki Enova trzysta sześćdziesiąt pięć możemy zarówno monitorować, jak i raportować wszystkie wydatki i przychody w podziale na projekty, które nam są potrzebne, jak i budżety, które planujemy. Cześć, nazywam się Dominika Langer-Gniłka, jestem dyrektorką działu Współpracy i Rozwoju w Stowarzyszeniu Wiosna. Na co dzień pracuję z przedstawicielami biznesu, wspólnie z nimi realizując ich cele zrównoważonego rozwoju, łącząc świat biznesu z działaniami Szlachetnej Paczki i Akademii Przyszłości.
Cześć, nazywam się Łukasz Adach i jestem wiceprezesem zarządu Stowarzyszenia Wiosna. Na co dzień w swojej pracy poza zadaniami zarządu zajmuję się obszarem H R oraz kadr.
Systemy klasy E R P na co dzień wspierają funkcjonowanie firm, przedsiębiorstw, jednostek administracji publicznej. Warto dodać, że doskonale sprawdzają się również w trzecim sektorze, stowarzyszeniach, fundacjach, organizacjach pożytku publicznego. I o tym będę dzisiaj rozmawiał z zaproszonymi gośćmi. Dominika, Łukasz, bardzo Wam dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze spotkanie. Będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób systemy klasy E R P, takie jak chociażby Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, wspierają funkcjonowanie, y, takich organizacji jak fundacje, stowarzyszenia. Będziemy rozmawiać oczywiście na przykładzie Waszego stowarzyszenia, czyli Stowarzyszenia Wiosna, ale na początek chciałbym, abyście rozwinęli, y, to wyrażenie, którego użyłem na wstępie, a namio-, a mianowicie trzeci sektor. Jak byście to mogli, y, rozwinąć?
Trzeci sektor to w skrócie organizacje pozarządowe, stowarzyszenia, fundacje, które zajmują się odpowiadają, odpowiadaniem na realne problemy społeczne.
I o tym będziemy właśnie dzisiaj rozmawiać na przykładzie Waszego stowarzyszenia. Stowarzyszenie Wiosna. Myślę, że każdy z oglądających to nagranie zna Stowarzyszenie Wiosna, no bo to jest duża organizacja działająca na terenie całej Polski, ale chciałbym Was poprosić jednak o to, abyście zaprezentowali, przedstawili, czym się na co dzień zajmujecie.
Stowarzyszenie Wiosna to, tak jak powiedziałeś, jedna z największych organizacji pozarządowych w Polsce. Realizujemy dwa główne programy społeczne, Szlachetną Paczkę i Akademię Przyszłości. Jednak wbrew pozorom nie zajmujemy się bezpośrednim przekazywaniem pomocy. Naszą misją jest pomaganie innym pomagać.
Czyli w skrócie łączymy tych, którzy chcą i mogą pomagać, z tymi, którzy pomocy potrzebują. Realizujemy te dwa programy na dużą skalę. W taki sposób, że tworzymy systemy, rozwiązania systemowe, zarządcze, koordynujemy pracę tysięcy wolontariuszy. Tworzymy rozwiązania informatyczne, komunikacyjne, logistyczne i szkoleniowe, tak by niezależnie od skali konkretny człowiek mógł pomagać konkretnemu człowiekowi.
Czyli dajecie jakby takie warunki do tego, aby sobie wzajemnie pomagać, tak?
Dokładnie. I nadal ten indywidualny, konkretny człowiek jest w centrum naszego działania.
Świetnie, świetnie. To w takim razie rozwińmy te projekty. Łukasz, Akademia Przyszłości, Szlachetna Paczka. Nad tymi projektami pracujecie na co dzień, tak?
Tak, nad tymi projektami pracujemy na co dzień, dbamy o to, żeby je realizować, żeby je rozwijać. Jeśli chodzi o Szlachetną Paczkę, to mamy tam grono wolontariuszy, którzy co roku odwiedzają, poszukują rodzin, rozmawiają z nimi o ich potrzebach i później na te potrzeby odpowiadają darczyńcy, których poszukujemy właśnie w trakcie kampanii Szlachetnej Paczki. I to jest taki moment, gdzie naszą rolą jest po prostu połączenie wolontariusza, rodziny darczyńcy i pomagamy im pomagać sobie nawzajem. Drugim naszym programem społecznym jest Akademia Przyszłości. Tam z kolei dbamy o dzieci, dzieci, które mają trudności z samooceną, dzieci, które mają trudności z wiarą w siebie. Łączymy je z naszymi wolontariuszami, którzy metodą tutoringu spotykają się z nimi co tydzień na zajęciach i pracują właśnie nad ich problemami, nad ich potrzebami, nad zbudowaniem tej pewności siebie. Więc zarówno Szlachetna Paczka, jak i Akademia Przyszłości opiera się na tym, że tworzymy systemy, które pozwalają realizować tą pomoc.
Jesteście organizacją pożytku publicznego, dokładnie stowarzyszeniem. Jest to bardzo duże stowarzyszenie, więc w jakiś sposób trzeba nim zarządzać, prawda? Jest prezes, są zastępcy, jest cała struktura organizacyjna, podobnie jak w firmach. I czy z waszego punktu widzenia zarządzanie taką organizacją, jaką jest stowarzyszenie, różni się jakoś od funkcjonowania firm, przedsiębiorstw? Jak to, jak to z waszej perspektywy wygląda?
Właściwie praktycznie się nie różni, poza jedną kluczową różnicą, czyli formą działalności. Stowarzyszenie w większości opiera się na działalności nieodpłatnej, czyli nie mamy produktów, na których zarabiamy, tylko w inny sposób finansujemy organizację. To, żeby, żeby pomagać, potrzebujemy innych źródeł finansowania, takich jak darczyńcy indywidualni, partnerzy biznesowi. Pozyskujemy środki finansowe z półtora procent podatku czy z instytucji publicznych. Na, dzięki temu możemy realizować programy społeczne i nieść pomoc. I nasze działania opieramy na podstawowym naszym dokumencie, który określa kierunki i zakres naszego działania i jest to statut stowarzyszenia. I wszystkie nasze realizowane zadania muszą być zgodne ze statutem.
Podlegamy też, mamy też obowiązek sprawozdawczy, to znaczy ponieważ nie mamy produktów, które sprzedajemy i na których zarabiamy, tylko opieramy się o zaufanie opinii publicznej do nas, to coroczne nasze sprawozdania, zarówno merytoryczne, jak i finansowe, są udostępniane opinii publicznej, zamieszczane na naszej stronie internetowej i w ten sposób wszystkie nasze działania są transparentne.
Rozumiem. Natomiast jak wygląda funkcjonowanie takiego stowarzyszenia od strony organizacyjnej? No bo są pracownicy, o których wspomnieliście, są wolontariusze, no jednak tą machiną ludzką trzeba w jakiś sposób zarządzać. Jak Wiosna sobie z tym radzi?
Tak, tak jak zwróciłeś uwagę, są pracownicy, są wolontariusze. Pomimo to, że jesteśmy organizacją pozarządową, to na co dzień funkcjonujemy tak jak inni pracodawcy, jak inni przedsiębiorcy. Mamy zatrudnionych na stałe ponad stu pracowników. Jeśli chodzi o wolontariuszy, to tutaj grupa blisko piętnastu tysięcy wolontariuszy rok w rok angażuje się w nasze programy społeczne. I to, do czego dążymy, tak jak powiedziałeś, jest to ogromna machina, którą trzeba zarządzać. Dążymy do tego, żeby co roku robić to coraz lepiej. Bardzo potrzebne jest nam wszystkie takie aspekty, które sprawiają, że jesteśmy coraz bardziej profesjonalni. I jednym z takich obszarów, który pozwala nam być co roku bardziej efektywnym, sprawnym i optymalizować te działania, są wszelkie narzędzia, z których możemy korzystać. I z jednym z takich narzędzi, które na co dzień usprawniają naszą pracę, jest enova trzysta sześćdziesiąt pięć i tutaj współpracujemy z firmą Soneta od dwa tysiące jedenastego roku i to jest dla nas ogromne wsparcie właśnie na poziomie organizacyjnym, żeby móc funkcjonować, żeby móc obsłużyć wszelkie procesy biznesowe, które są realizowane na co dzień, które tak naprawdę umożliwiają nam realizowanie programów społecznych w takiej skali, rok do roku.
Rozumiem, no tak jak właśnie jak firma, prawda? Stowarzyszenie też musi posiadać, jeśli zatrudniacie pracowników, swój dział kadrowo-płacowy, księgowy, zarządzać wolontariuszami.
Księgowy.
No bez systemów informatycznych w dzisiejszych czasach jednak byłoby to bardzo trudne. Dobrze, to przejdźmy w takim razie do szczegółów związanych z funkcjonowaniem systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć w Waszej organizacji. Tak jak wspomniała Dominika, składacie chociażby sprawozdania finansowe. No i tutaj rozumiem, moduł księgowość jest wykorzystywany.
Jak najbardziej. System, system E R P pozwala nam odwzorować procesy, które funkcjonują w naszej organizacji, w tym procesy wszystkie związane z budżetowaniem i księgowaniem. Dzięki enova trzysta sześćdziesiąt pięć możemy zarówno monitorować, jak i raportować wszystkie wydatki i przychody w podziale na projekty, które nam są potrzebne, jak i budżety, które planujemy.
Rozumiem. Natomiast tak jak wspomnieliście, również stu pracowników, ale również piętnaście tysięcy wolontariuszy, więc tutaj moduł kadry płacy prawdopodobnie będzie wspomagał zarządzanie znowu użyję tego słowa, machiną, tym razem ludzką.
Tak, ten moduł też jest nieodzowny w naszej pracy i tutaj dzięki Sonecie mamy Enowy trzysta sześćdziesiąt pięć i moduł kadrowy, z którego korzystamy, więc wszelkie takie aspekty rejestracji czasu pracy, wszystkie wnioski urlopowe o nadgodziny, czy w ogóle taki temat, któremu poświęcaliśmy jeszcze jakiś czas temu bardzo dużo uwagi, bo normalizowany był aspekt pracy zdalnej i wnioskowania, rozliczenia tego czasu pracy. Więc to są narzędzia, z których korzystamy i właśnie tą pracę naszych pracowników możemy obsłużyć w bardzo wygodny sposób, bo niezależnie od tego, czy oni pracują z biura, czy pracują z domu, też mamy zespół, który jest rozproszony po całej Polsce. Wszyscy mogą korzystać z tego narzędzia w każdym momencie, wejść, zalogować się, złożyć wniosek, podejrzeć, ile mają dni urlopowych. Więc to są takie rozwiązania, które dają nam dużą elastyczność i odpowiadają na bieżące potrzeby.
Wspomniałeś, Łukasz, o hybrydowym modelu pracy. Rozumiem, że część z Waszych pracowników odbywa taką pracę na co dzień w biurze, ale macie też takich, którzy pracują spoza biura, z domu czy z jakiegoś innego miejsca. Mamy nową ustawę dotyczącą pracy zdalnej, która obowiązuje od kwietnia. Jak sobie z tym poradziliście? Czy ewentualnie cały czas ten temat rozpracowujecie?
Tak, tak jak powiedziałeś, mamy część zespołu, która na co dzień pracuje tu po sąsiedzku w biurze, natomiast zdecydowanie większa część zespołu funkcjonuje na co dzień w trybie zdalnym, hybrydowym. Mamy też zespół rozproszony, tak jak wspominałem, po całej Polsce. Wątek ustawy to, nie ukrywam, było duże wyzwanie, ponieważ na przestrzeni czasu pojawiało się wiele pytań, jak przełożyć ustawę na rzeczywistość, w której funkcjonujemy. Tutaj duże wsparcie otrzymaliśmy też po stronie właśnie Sonety i Enowy trzysta sześćdziesiąt pięć, z którą mogliśmy na bieżąco konsultować to, jakie rozwiązanie możemy przyjąć u nas w organizacji, biorąc pod uwagę też specyfikę i kulturę pracy, którą mamy przyjętą w zespole. Więc to, co było dla nas ważne, to pomimo tego, że wchodzi tutaj szereg zmian, które musimy rejestrować, pojawiają się nowe wnioski, pojawia się rejestracja czasu pracy i definiowanie tego czasu, czy my go spędzamy właśnie w biurze, czy spędzamy go w trybie zdalnym. Udało się nam wdrożyć razem takie rozwiązanie, które pozwala też po pierwsze być elastyczne, po drugie nie wiąże się z ogromnymi trudnościami dla pracowników, ponieważ funkcjonują w tym pulpicie, w którym funkcjonowali do tej pory. I myślę, że to jest też bardzo dobry przykład na to, żeby pokazać, że Enova trzysta sześćdziesiąt pięć podchodzi bardzo elastycznie do swoich klientów. Taką korzyścią też, którą mamy tutaj, to możliwość połączenia właśnie tego modułu o którym wspominała Dominika, właśnie z kadrami, z księgowością, to zapewnia też nam organizacji wszystkie niezbędne informacje w jednym miejscu. Nie potrzebujemy dodatkowych narzędzi, dodatkowych aplikacji. Plus bardzo budujące jest to, że możemy cały czas nad tym pracować, rozwijać te narzędzia i dopasowywać je do naszych potrzeb.
Mhm. Czyli system cały czas jakby rośnie też z Waszą organizacją, dostosowuje się do zmian, jakie u Was wewnętrznie yy, się odbywają.
Tak. Tak, jest tutaj duża też otwartość na to, że możemy korzystać z gotowych modułów i wykorzystywać je u siebie. Jeśli są potrzeby, które wymagają czegoś więcej, to też ze strony Enovy, zespołu Enovy jest otwartość na to, żeby poszukać jakiegoś indywidualnego rozwiązania dla nas.
Mhm, rozumiem. Dobrze, no to w takim razie bardzo bym Was poprosił na koniec naszej rozmowy o takie podsumowanie. Jakie Waszym zdaniem korzyści wynikają z funkcjonowania, wsparcia systemu informatycznego w takiej organizacji jak Stowarzyszenie Wiosna, czy szerzej w organizacji pożytku publicznego?
To myślę, że przede wszystkim jedną z największych wartości i korzyści jest to, że mamy niezbędne dane i procesy, które są zaopiekowane przez system, który pozwala na optymalizację pracy, który zapewnia nam bezpieczeństwo na co dzień w pracy, który też pozwala na to, żeby, tak jak rozmawialiśmy już o tej wielkiej machinie, która u nas tak. funkcjonuje, to jest ogrom danych, które musimy przetwarzać, a jak mówimy o takich obszarach jak wynagrodzenia, jak obszar kadrowy, płacowy, obszar budżetowy i biorąc pod uwagę też profil naszej działalności, gdzie bardzo dbamy o to, żeby mieć zaufanie do nas, to to są kluczowe procesy, które budują zaufanie do takiej organizacji, czy w ogóle do organizacji z obszaru organizacji pozarządowych.
Jeszcze dodam, że to pozwala nam zautomatyzować te procesy i wszystko mamy, tak jak Łukasz już powiedział, w jednym miejscu i dzięki temu możemy być bardziej wiarygodni i, i transparentni.
Super. Dominika, Łukasz, bardzo Wam dziękuję za tą rozmowę, za to, w jaki sposób pokazaliście, jak z jednej strony funkcjonują organizacje pożytku publicznego, ale również za to, jak systemy informatyczne mogą takie organizacje wspierać. Dla mnie to też było bardzo y, fajne spotkanie, ponieważ sam działam w organizacjach <laughs> pożytku publicznego i też z perspektywy mniejszej organizacji, którą reprezentuję, dużo ciekawych rzeczy dowiedziałem się, jak w związku z funkcjonowaniem takiej dużej organizacji jak wasza. Pewnie część rzeczy uda mi się na tą mniejszą organizację przerzucić. Także jest to też dla mnie dosyć inspirujące spotkanie, za które jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
My również dziękujemy.